27. kolejka PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Widzew przy pełnych trybunach podejmuje Lechię Gdańsk. Rafał Gikiewicz i cała defensywa Widzewa mogą pochwalić się najdłuższą obecnie serią bez straty gola w naszej lidze. To już blisko 300 minut. Zaczynamy od groźnej akcji w wykonaniu gospodarzy. Dośrodkowanie z rzutu rożnego i Sarnawski interweniuje z dużymi problemami. Potem piłkarze obu zespołów jakby zamarli i na kolejną groźną sytuację czekaliśmy do 39. minuty spotkania. Kozlowski na skrzydle, Kozlowski gra do Shehu, a ten daje prowadzenie Widzewowi. Julian Shehu ostatnio znajduje się w wyśmienitej formie, to jego trzecia bramka w pięciu ostatnich spotkaniach. Po chwili Widzew idzie za ciosem, znowu Shehu zagrywa do Sypka, ten pada w polu karnym i sędzia Kuźma nie ma wątpliwości, to jest rzut karny dla Widzewa. Faulował Sarenko, został za to ukarany żółtą kartką, a do piłki podchodzi kapitan gospodarzy Bartłomiej Pawłowski i trafia w poprzeczkę. Zmarnowana wyśmienita szansa na podwyższenie prowadzenia. Po chwili kolejny stały fragment gry dla Widzewa, tym razem Fran Alvarez, ależ gol! 2-0! W poprzedniej serii spotkań Alvarez został autorem bramki kolejki, no i teraz też poważna kandydatura, by po raz drugi z rzędu sięgnąć po to miano. Druga część gry, Jakub Sypek. Sypek do Tupty, Słowak w polu karnym. Tupta, Tupta, ależ potańczył sobie z rywalami, a potem sam się pogubił. Lubomir Tupta nie wykorzystał też szansy na dobitkę Jakub Sypek. Zagrzewa kibiców do jeszcze większego dopingu Mateusz Żyro, no ale kibicom Widzewa nie trzeba dwa razy powtarzać, tu zawsze jest znakomita atmosfera, a to pierwsza godna uwagi szansa dla Lechii Gdańsk. Neugebauer z rzutu wolnego pilnował Rafał Gikiewicz, by ta piłka nie wpadła do siatki do samego końca. Wiunyk, Wiunyk i pierwszy celny strzał Lechii, z którym wyśmienicie poradził sobie bramkarz gospodarzy. Ostatnio Lechia Gdańsk pokonała mistrzów Polski, a więc Jagiellonię Białystok 1-0. Dzisiaj z Widzewem było dużo trudniej. Teraz Cybulski strzela i Sarnawski na rzut rożny.
Doliczony czas gry aż o 8 minut przedłużył to spotkanie sędzia Kuźma. I tu działo się naprawdę, naprawdę wiele. Najpierw szansa przed Hubertem Sobolem. Szansa zmarnowana, bo broni Sarnawski. Po chwili jesteśmy pod drugą bramką. Strzał Głogowskiego, potem jeszcze dobitka Olsona i dwukrotnie interweniuje Rafał Gikiewicz. Na kolejną sytuację czekaliśmy ledwie 40 sekund. Widzew zaczyna z autu, Kerk na skrzydło do Cybulskiego, ależ kapitalne zagranie od Kerka. Jak ta akcja się skończy? Cybulski czeka na kolegów, gra do Czyża, ten do Szechu! Jak ta piłka nie wpadła do siatki? Tego chyba nie wiedział nikt przy Alei Piłsudskiego. Ale najważniejsze dla fanów gospodarzy jest to, że dziś Widzew wygrywa 2-0. Drugi mecz trenera Żeljko Sopicia w roli szkoleniowca RTS-u i drugie zwycięstwo. Fantastyczny początek nowej przygody. Przygody, która sprawia, że Widzew jest już na 9. miejscu w tabeli i ma 12 punktów przewagi nad znajdującą się w strefie spadkowej Lechią Gdańsk. Widzew Lechia 2-0.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.